Już są, zbliżają się!
Tak jak przypuszczaliśmy, ukryty szyb naftowy.
A śnieżny potwór był mechaniczną bestią.
Którą kierował Baptiste, asystent profesora. Kiedy skojarzyliśmy fakty, wszystko stało się proste. Baptiste odkrył czarne plamy na śniegu podczas wyprawy z profesorem Krugerem. Zorientował się, że są tu złoża ropy naftowej.
A że ropa naftowa jest na ziemi Eskimosów, postanowił wykorzystać do ich zastraszenia legendę o śnieżnym potworze.
Następnie wraz z wiertniczym z Alaski nocą postawili szyby totemy, imitujące eskimoską sztukę.
I specjalną łodzią podwodną przemycali pod lodem ropę naftową.
Profesor zaczął coś podejrzewać, więc Baptiste, posługując się bestią, porwał go i uwięził, podobnie jak wodza Manuka.
Zarobiłbym miliony, gdyby nie te wścibskie dzieciaki.
Jesteśmy gotowi do startu. A gdzie jest Scooby?
Chyba coś łowi.
Mam branie.
Scooby-Doo-Doo!